Piątek tylko na jednym boisku?
Tak, piątek jest godzina, znaczy no 3 godziny, ale na jednym boisku.
Ty czy Jano?
Przepraszam, wy w robocie jesteście, czy kurwa przyszliście sobie pogadać?
Patrzymy na twoje decyzje. To obsadą.
Nie no bo mówię, jak było wiadomo, że nie ma piątków jeszcze, to kupiłem już bilet, nie?
Ich troje?
I tu teraz piątek wypadł, mówię, no nie wierzę.
Jaki koncert idziesz? Czego koncert?
A Jano już jutro będzie? A jak tam poziomem dobry mecz?
Не приводи в середину к нему.
Nie?
Не приводи к нему в середину.
W sensie poziomem tak, ale... O, spuszczą. Niedobrze.
Chyba dobrze.
Sobie zrobię, to ja już z tamtego kompa nie muszę korzystać. Bo wszystko mam tu.
Ty, a może nawet będę miał takie dwie, jeszcze starsze.
Dobra, no to głównie chodzi o tą końcówkę też, nie? Żeby to...
Zdjęcie, bo miałem dwa laptopy. Dwa laptopy, stary i nowy, i miały takie same wejście. A starego już nie używam, nie wiem, gdzie jest.
I możemy grać! Proszę, dawaj, dawaj!
Еще с ним. Еще с ним. Не торопись, еще играй. Вот, здорово. Да, Серый, да, вот здорово, хорош.
Dobry oceniony.
Один, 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 разгоняй.
Zgłaszaj śmiało.
I mówią, że za piłką komuś jest. Wolny.
Graj
Poczekaj, poczekaj na niego.
6, 6, 2, tak? 6, 2.
Dobra, stoi i gramy. Dobrze jest, tutaj, dlaczego atakowałeś? No tutaj tu też atakowałeś.
Есть, Леша, давай! Давай, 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 ближче до игрока.
Tak masz? 9-4. Tak jest.
Середина, середина, пацаны!
Numery.
Лешка, давай, Леха, движение!
На столба, пацаны, більше на столба. Да, вот.
Здорово, Леша! Кто? Кто?
Kręcik, jak raz kamery повториш.
Jak cię usłyszę, to cię wyrzucę. Kartkę dostaniesz. Ale ja ci mówię, kartkę dostaniesz. A co mnie to obchodzi? To kapitan dostanie kartkę.
Ближе, вот, решай.
Tak jest. Taki jest plan. Dobra, ja nic więcej nie miałem. Chcesz wam pomagać? No to ci mogę spierdalać na szybkości.
No możesz.
Co? Dobra, to ja spierdalam w takim razie. Telefon mi się przyda.
Tutaj wygrywa. Kurwa, z opcją przedłużenia do końca sezonu. Bo dobrze nam się gra. Ja mu jemu powiem, żeby...
Nie wiem,
Nie mam ochoty. Nie mam siły.